Siemano, tu Feniks i witam was w kolejnej części poradnika do Nightbota. W poprzedniej części pokazałem wam wszystkie podstawowe ustawienia OBS-a, jak go ustawić w celach streamerskich. No a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić własne radio, gdzie widzowie na live będą mogli puszczać swoje piosenki, co znacznie ułatwia moim zdaniem, kurde, utrzymanie uwagi odbiorców, tak jak mówiłem na wczorajszym streamie. Swoją drogą dzisiaj będzie strumyk, zapraszam więc na kanał. Będziemy sobie grali w MTA pewnie, więc zapraszam. Komenda oczywiście nie działa, więc będziecie mogli się nią bawić. Także tu macie Song Requesta. Wchodźcie w niego, macie auto DJ-a. Oczywiście musicie być już zalogowani na swoim koncie. No i tutaj ta sprawa wygląda tak. <clears throat> Macie tutaj wszystkie. Tutaj macie piosenkę, którą jest wczytana. Na czacie muszą osoby pisać wykrzyknik SR i wkleić link do piosenki albo jej nazwę. Wtedy bot automatycznie wyszukuje z YouTube'a nutkę i wrzuca ją tutaj do tej playlisty. A żeby ją puścić, wystarczy, że po prostu puścicie tutaj tym przyciskiem. Tu macie żeby wybrać głośność. Tu możecie kliknąć sobie wyciszyć, tu jest też ustawienie. No musicie po prostu, no to jest jak na YouTubie. Tu macie zwykły pasek do ustawienia audio, czy chcecie przewinąć, czy co. No i tutaj macie podgląd, jaka leci aktualnie piosenka i tytuł, kto wybrał, na przykład Żelkowa, pozdrawiam. Macie wszystkich, którzy wybierali nutki. Kurde, zasłaniam. O, w tą stronę. Także o, to są kozak mordy, którzy się bawili komendami, nie tylko oni. Ale jeśli chcecie dołączyć do tego grona, zapraszam na live'y. I tutaj możecie zrobić też ustawienia. Kto może używać tej komendy SR, czyli to jest everyone, czyli każdy, że na YouTube, że tylko piosenki z YouTube'a. Tutaj nie wiem, co to w sumie oznacza. Jest kanał, no to po prostu to się ustawia. Tutaj provider, wyszukiwanie provider, no to YouTube'a, wiadomo, nie? Mam też SoundClouda, ale no wiadomo, każdy z YouTube'a, no tak słuchaj, nie oszukujmy się jednak mimo wszystko. Tutaj limity możecie ustawić, długość listy, czyli 60 piosenek ja mam ustawione. Limity na playliście, to nie ma co od ten włączać nawet tego. Ile piosenek na jednego użytkownika, no to ja mam to wpisane 10, no bo wczoraj, bo normalnie jest chyba dwie piosenki, no ale no wiadomo, trzeba zwiększyć, no bo jednak jak się ma mniej osób na streamach, no to warto. <clears throat> No i tu macie tylko z kategorii muzyka, żeby wybierało wam z YouTube'a. Jeśli ktoś wrzuci link na przykład z kategorii gaming, to nie będzie.
I tylko muzyki, które mają więcej lajków od dislike'ów. To też lepiej zaznaczyć, żeby ktoś nie wam jakiegoś syfu nie puszczał, bo tym zawsze się musicie potem bawić. Tu możecie wyczyścić listę, co ja w sumie nawet zrobię. No bo dzisiaj na live'iku nowe nuty będą, to wiadomo. Tu możecie dodać nutę, wpisujecie link. No i sobie możecie własną playlistę zrobić. Tutaj macie playlistę standardową, też możecie dodać piosenki, link z YouTube'a i stworzyć własną playlistę, że wam własne radyjko, że tak powiem, leciało i to w sumie na tyle. No i tu możecie oczywiście też tą funkcję wyłączyć, no ale ja włączyłem, bo to jest fajna sprawa. Spodobało mi się i się do tego przekonałem, więc od teraz na moich live'ach jest. Także w tym odcinku było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, do czego mogę nagrać poradnik, dawajcie jakieś własne pomysły. No i co, trzymajcie się, na razie i elo.